Nie znam się zupełnie na ekonomii.
Ekonomia to jakaś rzecz związana z czymś.
Takie dylematy pojawiły się, ale przed spotkaniem z niezwykle interesującym wykładowcą, który podjął wyzwanie małych studentów Uniwersytetu Dziecięcego unikids.
Czeka mnie najtrudniejszy wykład i ktoś zapytał, a dlaczego, panie profesorze? To odpowiedziałem, ze względu na wymagających słuchaczy.
Ci dociekliwi słuchacze okazali się bardzo pojętni i w mig łapali niuanse ekonomii.
Ekonomia to rzeczy związane z funduszem europejskim.
Że na przykład jest za mało pieniędzy, jest jakiś kryzys.
Kryzys to jest brak pieniędzy na różne rzeczy i brak środków na inne wydatki państwowe.
Dzieci są bardzo ciekawe świata i życia. To jest innego typu ciekawość niż tych, którzy już wiedzą dużo, wobec tego mają troszeczkę inne pytania, uporządkowane struktury myślowe. Dlatego sam byłem bardzo ciekaw, czego one, te dzieci, będą ciekawe, jakie będą formułowały pytania. I no, nie mogę ukryć tego, że wieloma pytaniami byłem zaskoczony, bo były one z najprzeróżniejszych dziedzin,
Jak się nazywała pierwsza bakteria?
od pytania klasycznego,
Kto został wicepremierem?
filozoficznego,
Kto będzie prezydentem za 30 lat?
pytania pytań, co było pierwsze, kura czy jajko.
Sam nie wiem.
I odpowiedź na pytanie, jak będzie wyglądał świat, kiedy dorośniemy, nie jest tak łatwo.
Wspólnym rozważaniom filozoficzno-ekonomicznym towarzyszyła jak zwykle na Uniwersytecie unikids świetna atmosfera.
Raduje mnie nie tylko ta młodzieńcza werwa tych dzieci, ale przede wszystkim to, że one przynajmniej tryskają optymizmem.
Póki co zagadnienia naukowe młodzi studenci zgłębiają na cyklicznych spotkaniach z wybitnymi wykładowcami.
Ja sądzę, że to najmłodsze polskie pokolenie ma przynajmniej szansę na nie tylko ciekawą, ale lepszą przyszłość.
Próbuję zrobić coś, żeby świat był lepszy.
Takie i wiele innych tematów podejmują mali studenci rozpoczynający swoją fascynującą przygodę poznawania i zdobywania świata. A już na najbliższym wykładzie świat, tym razem pierzastych istot, przybliży ptasi doktor, dr Andrzej Kruszewicz, dyrektor warszawskiego zoo, wybitny ornitolog i arcyciekawy gawędziarz, którego możemy słuchać między innymi w radiowej Trójce.
Napięcia, ale ten kruk prawdopodobnie będzie sprzątał tutaj te inne krukowate. I tak naprawdę najprawdopodobniej te wszystkie krukowate, które wchodziły do miasta, to one wchodziły z powodu presji kruka. Im kruków było więcej, a są.